Czeki przekazujące i symbolizujące te pieniądze, które spływają do powiatu sokólskiego, też chcieliśmy porozmawiać o tym, jak zmienia się nasz powiat właśnie dzięki tym pieniądzom, jak je wykorzystujemy i adoptujemy właśnie tutaj w powiecie sokólskim, jak dajemy miejsca pracy, a jednocześnie zmieniamy rzeczywistość powiatu sokólskiego. To było dla nas właśnie kluczowe, żebyśmy to zrobili tutaj w Suchowoli, dlatego że w Suchowoli też takie zdezelowane było miejsce, zapomniane, jak ta synagoga, w której tutaj jesteśmy. Była synagoga, później tak naprawdę sala gimnastyczna, a później po prostu nieużytkowany obiekt. I w tej chwili on jest przepięknie wyremontowany właśnie dzięki w tym przypadku pieniądzom z PFRON-u, ale...
Państwo chociażby w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, także tego strategicznego programu Polski Ład otrzymali już ogromne środki. Powiat Sokólski i samorządy powiatu sokólskiego w ostatniej edycji otrzymały jedno z najwyższych dofinansowań nie tylko w województwie, ale także w skali całego kraju. I podobnie jest z tym programem skierowanym do gmin, dawnych gmin PGR-owskich. Cieszę się, że dzięki zaradności samorządowców, bo oni musieli przecież najpierw złożyć wnioski i to na takie inwestycje, które z ich punktu widzenia były ważne, które podniosą poziom życia mieszkańców, pozwolą zniwelować te różnice między tymi nieco uboższymi gminami, a najlepiej rozwiniętymi obszarami w Polsce.
Cieszę się, że i powiat sokólski w ostatnim okresie bardzo intensywnie czerpie, ma taką możliwość, bo mamy programy rządowe, które nabierają, powiedzmy, jeszcze coraz większego rozmachu, ale że to się dzieje w powiecie sokólskim, jest to zasługa państwa, czyli władz powiatu, władz gmin, z tego powodu, że rzeczywiście można powiedzieć, że powiat sokólski łącznie z gminami no, jest jednym z takich liderów pozyskiwania tych w ostatnim okresie dostępnych środków.
I warto w tym miejscu podkreślić, że akurat w programie POPGR-owskim to jest bardzo korzystne rozdanie dla samorządów, bowiem praktycznie 98% inwestycji, kosztów inwestycji jest właśnie realizowanych ze środków centralnych, czyli przy 2% wkładzie własnym samorządy mogą realizować te inwestycje, które uważają za najbardziej ważne i najbardziej pilne dla waszych mieszkańców. Gratuluję Wam waszej skuteczności, życzę Wam, żeby udało się wyłonić bardzo dobrych wykonawców tychże inwestycji, żeby wszystko zrobione było solidnie i w planie,
Jest nam niezmiernie miło, że dostaliśmy zaproszenie na dzisiejszą uroczystość, ponieważ możemy osobiście Państwu podziękować za dofinansowanie bardzo ważnej rzeczy, bardzo ważnego przedsięwzięcia dla nas, jaką jest budowa remizy OSP w Kamionce Starej. <clears throat> Nasza jednostka liczy blisko 70 członków, z czego około 20 czynnie wyjeżdża do akcji. Tylko w ubiegłym roku uczestniczyliśmy w blisko 100 akcjach ratowniczo-gaśniczych. Rzeczywiście ta inwestycja znacząco przyczyni się do tego, że nasi strażacy będą pełnili swoją społeczną służbę w lepszych warunkach.
Bardzo dziękuję w imieniu pana wójta i mieszkańców naszej gminy za przyznane dofinansowanie. W ramach tego zadania zostanie zmodernizowana infrastruktura wodociągowa w postaci studni głębinowej, hydroforni w miejscowości Kuścińce. Bardzo ważna dla nas inwestycja ze względu na zapewnienie wody, tak, do podstawowego media dla naszych mieszkańców.
To są już kolejne pieniążki, które nasza gmina otrzymała. W sumie to już będzie ciężko zliczyć, prawie 29 milionów. Także nasz budżet trzykrotnie się powiększył, bo nie wliczając do budżetu pieniążków z dofinansowania, to gdzieś w granicach był około 14 milionów. Także widzimy różnicę. Co możemy za to zrobić? Z tego dofinansowania będziemy robili drogę właśnie, gdzie znajdował się PGR, Bobra Wielka. Będzie to ogromny skrót dla mieszkańców do takiej miejscowości jak Dąbrowa Białostocka, czyli to też wpłynie na ekonomię jazdy i na środowisko.
To kolejna inwestycja z udziałem środków rządowych, w tym Ładu Polskiego. Jedną już mamy zrealizowaną, nie wiem, czy może nie pierwszą z powiatu, czy już starostwo coś zrealizowało. A chodzi o zakup autobusu do przewozu uczniów do szkoły osób niepełnosprawnych, także to jest za nami, nie tylko drogi. Te pieniążki są na drogę. Drogę w miejscowości przygranicznej, miejscowości Jurowany do granicy powiatu gminy Szudziałowo i fragment będzie też objęty drogi powiatowej. Bardzo dziękujemy za te pieniądze. Tak jak powiedział pan wójt z Nowego Dworu, nasz budżet też wzrósł horrendalnie poprzez te środki. I mamy na inwestycje naprawdę dużo pieniędzy. Gmina Krynki nigdy tyle ich nie miała. Realizujemy je, tak jak mówię, pierwsza jest za nami. Serdecznie dziękuję w imieniu własnym mieszkańców gminy Krynki.
Serdecznie dziękuję Za przyznane środki, które zostaną przeznaczone na przebudowę drogi Staworowo do byłego PGR-u Krzysztoforowo w wysokości 2 milionów złotych, a pozostałe środki w kwocie 933 tysiące zostaną przeznaczone na wymianę oświetlenia ulicznego oprócz miejscowości Sidra Jałówka, bo już zdążyliśmy nawet wymienić. Także w imieniu społeczności sidrzewskiej serdecznie dziękuję, a przy okazji chciałbym podziękować panu wojewodzie za przyznane środki w wysokości 50% na przebudowę tej drogi. Także te środki w wysokości 2 milionów będą stanowić jako uzupełnienie. No i jeszcze dodatkowo otrzymaliśmy od pana premiera na tą drogę 20%, to w sumie 70% dofinansowania. Także chciałem tu przy okazji dla pana senatora podziękować za wstawiennictwo się w sprawie tej drogi. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję za przyznane środki.
Pamiętam, jak w poprzedniej kadencji byłem burmistrzem Dąbrowy Białostockiej, jak ciężko było pozyskać jakiekolwiek dofinansowanie. Z moim przyjacielem mogę tak powiedzieć, panem starostą, staraliśmy się zawsze gdzieś tam znaleźć jakieś to źródełko. Cieszyliśmy się wtedy, jeżeli było dofinansowanie 50 na 50.
Tak.
W tej chwili dofinansowanie mamy na znacznie większym poziomie. Te środki, które zostały przyznane do Dąbrowy Białostockiej, wprawdzie nie jestem upoważniony przez pana burmistrza Artura Gajewicza do zabrania głosu w tej sprawie, ale myślę, że zostaną spożytkowane naprawdę, bo zakup dwóch autobusów, przepraszam, i dwóch busów oraz dofinansowanie dla Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, jak i dla GOK-u w Dąbrowie, który też przechodzi w tej chwili termomodernizację, zmiany, tam są w ogóle dość duże. Myślę, że każda złotóweczka się przyda, a dofinansowanie w takiej kwocie jak najbardziej. Dziękuję panom bardzo serdecznie.
Ja w imieniu wójta gminy Szudziałowo, pana Tadeusza Tatarewicza, w imieniu własnym chciałabym podziękować bardzo za ten symboliczny czek. One są nam bardzo potrzebne. Korzystamy z tego i chcielibyśmy bardzo korzystać. Tu pan minister powiedział, że 2% wkładu własnego to jest dużo i to jest mało, w zależności ile inwestycja wynosi, dlatego że jeśli są to miliony, to 2% dla naszej gminy, która nie jest bogatą gminą, też jest dużo. Ale cieszymy się z każdego czeku, cieszymy się z każdego wsparcia, cieszymy się z tego, że z Polskiego Ładu i nie tylko mamy od Państwa środki. Bardzo dziękuję jeszcze raz.